Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Panarion. Dziś mam dla Państwa bardzo ciekawy odcinek. Tak ciekawy, że odłożyłem na później nagrywanie innych odcinków, które już miałem opracowane, przygotowane do nagrywania i tylko zwlekałem z nagrywaniem, bo jestem jeszcze chory, co pewnie słychać. Natomiast wpadł mi ten temat i po prostu zarwałem wczoraj nockę, żeby go opracować, żeby przetłumaczyć tutaj dla Państwa relevantne fragmenty z łaciny. Także mam nadzieję, że również Państwo podzielą moje zdanie, że to są dosyć łamiące wieści. Mianowicie chodzi tutaj o spór, który odbywa się w środowiskach katolickich na temat pochodzenia ciała Adama. Są dwie opinie, bardzo ze sobą sprzeczne. Pierwsza jest ta tradycyjna, że zgodnie ze słowami Pisma ciało Adama zostało bezpośrednio ulepione przez Boga z gliny i zostało tchnięte w niego życie. I jest druga hipoteza, ta ewolucjonistyczna, niestety podzielana przez wielu neotomistów, że Bóg pokierował procesami ewolucyjnymi tak, żeby wyewoluował jakiś małpolud bez rozumnej duszy i potem Bóg wybrał sobie dwójkę tych małpoludów i w nich tchnął, prawda, duszę rozumną. I to jest, ta perspektywa jest dozwolona przez encyklikę Humani Generis, która mówi, że trzeba zbadać, czy przypadkiem ciało Adama nie mogło powstać z istniejącej wcześniej materii organicznej, czyli w domyśle tego wyewoluowanego ciała. Także to są te dwie sprzeczne pozycje. No i jakby, żeby udowodnić wagę tego tradycyjnego nauczania o ulepieniu ciała Adama z gliny, zacząłem kompilować cytaty ojców Kościoła, cytaty teologów, doktorów i chciałem po prostu pokazać ciągłość tradycyjnego nauczania, prawda, aż do tam początku XX wieku właściwie. Natomiast wtedy natrafiłem na informację, że nie muszę powoływać się na tradycję, na konsensus ojców, na powszechną opinię teologów, tylko mogę odwołać się do najwyższego możliwego źródła, czyli do definicji papieskiej ex cathedra, tego, że tak właśnie jest. I to zostawię na sam koniec pokazanie, że to faktycznie jest dekret ex cathedra. Natomiast na początku dam trochę zaplecze na to, skąd się w ogóle ten dokument wziął i trochę specyficzność tego dokumentu. Chodzi tutaj mianowicie o dekret papieża Pelagiusza I, który był papieżem w połowie VI wieku. I generalnie jego objęcie tronu papieskiego było dosyć kontrowersyjne, bo on poparł jakieś tam dekrety Soboru Konstantynopolitańskiego, z tego co pamiętam, które właśnie decyzja tego soboru była kontrowersyjna i nawet doprowadziło to do takiej niewielkiej schizmy z jakimiś biskupami w północnych Włoszech, którzy nie uznawali papiestwa tego Pelagiusza I. Więc on, żeby zaprowadzić taki pokój i taką zgodę co do jego zwierzchnictwa nad Kościołem, chciał udowodnić ludziom swoją ortodoksję. I na początku swojego papiestwa spisał dokument De Fide, to znaczy Fides Papae Pelagi, Bo to było przyjęte jako zwyczaj, że na początku objęcia tronu papieskiego papież rozsyłał swoje wyznanie wiary do patriarchatów, do różnych tam, prawda, biskupów, do całego świata chrześcijańskiego, żeby udowodnić swoją ortodoksję. I na to jest dosyć szeroko rozpisany, prawda, opisany precedens w przypadku Grzegorza Wielkiego, natomiast tutaj w przypadku Pelagiusza I też również to zaszło. I napisał list, który rozpoczyna się słowami Vas Electionis, dlatego zwykle desygnuje się Vas Electionis jako tytuł. Natomiast właściwy nagłówek tego listu to jest Ad Universum Populum Dei de Fide Catholica, do całego ludu Bożego o wierze katolickiej. I w tym pierwszym liście on mówi, że załącza poniżej swoje wyznanie wiary. Tylko że w samym tym dokumencie to wyznanie wiary nie jest załączone, prawda? Nie wiem, czy zgubili ten załącznik, czy co się stało. Natomiast tam właśnie załączył to wyznanie wiary, które chciał rozesłać po całym świecie katolickim. No i można by pomyśleć kiepsko, że nie mamy tego wyznania i tak dalej, ale 2 lata później on chce przekonać do swojej ortodoksji, w tym teraz nie biskupów, tylko króla Hildeberta, przepraszam, króla Franków. I jemu również wysyła taki list, przesyła wyznanie wiary, tutaj jest nagłówek, i w tym już zachowało się, jak to wyznanie wiary wyglądało i to ono właśnie nas interesuje, ponieważ to ono zawiera tą definicję, że jest przedmiotem wiary wiara w to, że ciało Adama zostało stworzone bezpośrednio z ziemi, a ciało Ewy bezpośrednio z jego boku. Także przejdziemy tutaj do tych dwóch listów, skoro dałem już takie zaplecze na to. I najpierw pokażę, w jakiej formie zostało to załączone w tym pierwszym liście, czyli do całego ludu Bożego. Jest to ten fragment tutaj. Uważamy za całkowicie dostateczne, nawet dla maluczkich, to, co przedstawiamy uwadze wszystkich, mianowicie abyśmy zdefiniowali naszą wiarę w poniżej załączonym wyznaniu, w którym, mile Bogu, trzymamy się prawidłowego nauczania apostołów i idziemy w ślady ojców, co będzie całkowicie jasne dla pobożnych spośród was. No i później prawdopodobnie czytający by zobaczył ten załącznik i jest też taka formułka na końcu, to jest moja wiara i to jest moja nadzieja. I to też jest istotne, zapamiętajmy to. W każdym razie jest ten drugi list do króla Hildeberta. Papież Pelagiusz I przesyła wyznanie wiary i wzywa Hildeberta do pilnowania, aby w Galii nie siali zamętu heretycy. Czyli to wyznanie ma jeszcze służyć mu, żeby prawda, przeciwdziałać zamętowi heretyków, czyli sądzić ich poglądy w porównaniu do tego wyznania wiary.
No i tutaj jest właśnie ten załącznik, Fides Papae Pelagii. I on jest obszerny, to jest najdłuższe wyznanie wiary, jakie kiedykolwiek czytałem. Natomiast przeczytałem je przetłumaczyłem je dla Państwa w całości. Tutaj muszę zaznaczyć, że no, mój proces tłumaczenia, no nie znam łaciny jeszcze, tak, żeby móc płynnie tłumaczyć, także wspomagałem się różnymi tam narzędziami. No ja też zaglądałem do słowników łacińskich, żeby się upewnić, czy dobrze tłumaczę jakieś słowo. Więc to nie jest totalnie, prawda, beznadziejne może tłumaczenie, no ale należy podchodzić do niego z pewnym dystansem może. W każdym razie te słowa, które nie wiedziałem, jak przetłumaczyć, to zostawiłem tutaj w nawiasach. I nie będę tutaj czytał dla Państwa tego wszystkiego, bo to jest napisane takim no, językiem, który ciężko jest przeczytać na głos. Jest to dosyć mętne, kiedy tak czyta się na głos i lepiej przysiąść sobie i po prostu przestudiować to w spokoju. Ja załączę cały ten dokument w opisie filmiku. W każdym razie to jest bardzo drobiazgowe wyznanie wiary. Takie, w którym Pelagiusz, ponieważ chce udowodnić swoją ortodoksję, wdaje się w bardzo drobne szczegóły dotyczące na przykład relacji osób w Trójcy, pochodzenia, prawda, od siebie i tego, że wszystkie osoby Trójcy są w pełni Bogiem i tak dalej. Później równie drobiazgowo opisuje naturę Unii hipostatycznej, że są w jednym człowieku, Jezusie Chrystusie, dwie natury niezmieszane ze sobą, oddzielne od siebie, że słusznie można nazywać Maryję Matką Boga, że słusznie pozostała dziewicą po narodzeniu Chrystusa i przed. W każdym razie później dochodzi do tego o dziejach, prawda, życia i śmierci Chrystusa i tutaj zacznijmy czytać odtąd. Trzeciego dnia zmartwychwstał, a po zmartwychwstaniu rozmawiał ze swoimi uczniami i na wiele sposobów pokazywał im prawdę o swoim ciele. I dnia 40 wstąpił na niebiosa, gdzie zasiada po prawicy Ojca. Wyznaję także i wierzę, za świadectwem aniołów, że tak jak wstąpił na niebiosa, tak i zstąpi sądzić żywych i umarłych, gdyż wszyscy ludzie z Adama, aż do końca świata, którzy się narodzili oraz zmarli, wraz z samym Adamem i jego żoną, którzy nie narodzili się z innych rodziców, lecz byli stworzeni, jeden z ziemi, a druga z żebra mężczyzny. Wyznaję, że powstaną znowu i staną przed sądem Chrystusa, tak aby każdy otrzymał dla ciała rzeczy odpowiednie, zgodnie z tym, co robił, dobre lub złe. No właśnie. Więc mogą Państwo zrozumieć już, jak istotne to jest, że mamy wyznanie wiary, tak? Czyli przedmiotem wyznania wiary przedmiotem wyznania wiary są przedmioty wiary, prawda? Prawdy wiary. I na równi z prawdami wiary, jak Trójca Święta, wcielenie słowa w ciało, narodzenie z Maryi Dziewicy, śmierć na krzyżu, zmartwychwstanie, to są prawdy wiary. Wśród nich papież Pelagiusz I wymienia, wszyscy ludzie są z Adama, Adam i Ewa nie narodzili się z innych rodziców, lecz byli stworzeni, jeden z ziemi, a druga z żebra mężczyzny. To jest prawda wiary, zawarta tutaj w wyznaniu wiary.
A proszę Państwa, to, co jest prawdą wiary wynikającą formalnie z objawienia, bo to jest, prawda, to po prostu słowa Pisma nam mówią o tym, że ciało Adama zostało ulepione z gliny. Prawdy wiary formalnie zawarte w objawieniu to są, proszę Państwa, dogmaty. Także to jest to wyznanie wiary i potem kończy to takim paragrafem. Teraz są dwa rodzaje, dwie wersje tego paragrafu. Natomiast można wiedzieć już z pewnością, że ten pierwotny dokument, ten Vas Electionis, też zawierał to samo wyznanie wiary, ponieważ zawiera słowo do słowa to samo zakończenie tego wyznania wiary. Mianowicie, to jest więc moja wiara i moja nadzieja, która jest we mnie z daru Bożej łaski, której powinniśmy być zawsze do obrony wobec każdego, kto domaga się od nas uzasadnienia. I później kontynuacja tego jest w tym liście do Hildeberta taka, że ufam, że ty też, królu, posiadasz tą samą wiarę i że wykorzystasz roztropnie to, co powiedziałem i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, i potem takie formułki grzecznościowe. Natomiast w tym dokumencie pierwszym, Vas Electionis, który też zawierał to wyznanie wiary, proszę zwrócić uwagę, jak to jest zakończone. Wedle tego wyznania chcę żyć i je powtórzyć przed Trybunałem Chrystusa. Przez nie jestem oczyszczony z grzechów. Wierzę w to, aby stanąć po prawicy chwały dzięki Bożemu miłosierdziu. A jeśli by ktokolwiek czuł, wierzył lub głosił cokolwiek innego, święty i powszechny Kościół Boga wyklina go do piekła. Niech Bóg ma was w swojej opiece, ukochane dzieci. Amen. No mocne słowa, bardzo mocne słowa. Kościół Boga anatemizuje tego, który głosi coś innego niż to wyznanie wiary. I w ogóle, nawiasem mówiąc, ten fragment, mniej więcej ten aż do końca, znajduje się już w Denzingerze. Można sobie odszukać pod tymi adresami. Także tak, już jest wcielony do Enchiridium Symbolorum, ale to jest niedawna sprawa, o czym jeszcze powiem. W każdym razie chciałbym teraz zwrócić uwagę, jakie wskazówki mamy na to, że to jest definicja ex cathedra, czy to spełnia wymogi tego, że to jest ex cathedra. No więc po pierwsze, definicja ex cathedra musi być uniwersalna. No i faktycznie mamy do całego ludu Bożego, o wierze katolickiej. Pelagiusz, biskup całego ludu Bożego. Czyli właśnie cały świat chrześcijański ma wysłuchać tego wyznania wiary i się z nim zgodzić. I wzywa do tego papież sprawujący swój uniwersalny urząd papieski. Ponadto, czy to ma charakter definiujący? Ta deklaracja, bo musi mieć charakter definiujący, żeby było to ex cathedra. Owszem, ma. Mianowicie uważam za dostateczne, abyśmy zdefiniowali naszą wiarę w poniżej załączonym wyznaniu.
I ponadto powołuje się na autorytet prawdziwego nauczania apostołów i ojców Kościoła. Czyli to nie jest jego zdanie, tylko on sięga do depozytu wiary, do tradycji przez duże T, czyli no do objawienia, nawet na dwa sposoby, bo zarówno do doktryn apostołów przekazywanych ustnie, jak i do Pisma Świętego przekazanego przez Pismo, no bo ta doktryna o, prawda, powstanie ciała z gliny ma dwojakie tutaj źródło. Także powołuje się na autorytet apostołów. Później no, definiuje tą swoją wiarę, o tutaj. No i na końcu, żeby już nie było wątpliwości, czy to jest ex cathedra, ktokolwiek wierzy w cokolwiek innego, to nie nawet on sam, Pelagiusz, wyklina, ponieważ sprzeciwia się jego autorytetowi, jako papieżowi, więc no, urąga temu posłuszeństwu religijnemu woli i umysłu, czy coś takiego i dlatego Pelagiusz go wyklina. No nie, to jest wiara całego Kościoła i Pelagiusz, i nie Pelagiusz, tylko Kościół Boga wyklina tego, który odrzuci te prawdy wiary do piekła. Także pokazuje to, że to nie są opinie teologiczne, to nie są nawet doktryny, nieomylne doktryny, co prawda, tylko to są, proszę Państwa, dogmaty, ponieważ, tak jak powiedziałem, są formalnie zawarte w Piśmie Świętym i kto sprzeciwi się dogmatom, jest heretykiem. Ja też nagram niedługo odcinek o poziomach autorytetu wewnątrz Kościoła, różnych dekretów. Natomiast to jest najwyższy możliwy autorytet, do jakiego zdolny jest papież, do którego zdolny jest magisterium Kościoła katolickiego. Nie wyobrażam sobie niczego, co można by zarzucić temu dokumentowi, żeby powiedzieć, że nie jest ex cathedra. I żeby tylko jeszcze pokazać, że to nie jest moje zdanie, że prawda, to jest ex cathedra, to mam tutaj podręcznik teologiczny Sacræ Theologiæ Summa, już się na niego powoływałem na moim odcinku o Extra Ecclesia Nulla Sulas, przepraszam. No i tak, tutaj jest rozdział o tym, w jaki sposób papieże sprawowali swój nieomylny urząd nauczycielski nawet przed definicją o nieomylności papieża z Watykanu I. I tutaj argumentuje autor, że nieomylną naturę dekretu wetuje ciągła praktyka Kościoła. To dowodzi nieomylności. No i tutaj są wprowadzone jakieś rozróżnienia, ale generalnie ciągła praktyka Kościoła. Przechodzimy tutaj na dół, że ciągła praktyka Kościoła, to znaczy wykorzystanie Kościoła danego dekretu w sposób praktyczny, formalnie udowadnia tą samą rzecz, mianowicie sprawowanie nieomylnego urzędu w dekrecie papieża. I jest tutaj lista Jest teolog Silva Taruka, który poświęcił się studiom historycznym tej kwestii i pomiędzy rokiem 380 a 870 znalazł co najmniej 20 prawdziwych definicji ex cathedra. Czyli to też jeszcze taka poboczna dyskusja, że jeśli ktoś Państwu powie, że papież posłużył się ex cathedra tylko dwa razy w historii, no to są bzdury. Tutaj właśnie pokazuje się, że dużo częściej sprawowano ten urząd ex cathedra i podaje się przykłady konkretne. I jeśli przeskrolujemy tutaj do punktu 14, prawda, 14 punktu przykładów, kiedy papież mówi ex cathedra, to mamy wyznanie wiary Pelagiusza I do Hildeberta, króla Franków. I odniesienie do tego, co już Państwu pokazywałem. Także teraz, dlaczego to jest tak mało znane? W ogóle też <laughs> szukałem tego w oryginalnych manuskryptach i w ogóle no, poświęciłem trochę pracy na weryfikację tego, prawda? I dlaczego to jest tak mało znany dekret? No bo proszę Państwa, jest dosyć wcześnie w historii Kościoła i no, nie do końca wiem, co się stało. Czy zostały odkryte nowe manuskrypty, czy zostały wydane po raz pierwszy jakieś krytyczne edycje tych jego listów, czy też może po prostu się te kodeksy jakoś gdzieś kurzyły na półce i nikt o nich nie pamiętał. W każdym razie w latach 50. dopiero no, zaczęto zwracać uwagę na ten dekret w środowiskach teologicznych, natomiast dopiero w latach 60. został wcielony do Denzingera. Także to jest nowa rzecz i nie dziwię się, że nie jest powszechnie znana w Kościele, natomiast no, wydaje mi się, że powinna być rozgłaśniana. W ogóle według mnie to jest całkiem takie, no nie wiem, czy dowód opatrzności Bożej, ale na pewno ciekawy zbieg okoliczności. W ogóle są dwa ciekawe zbiegi okoliczności, że ten list do Hildeberta zaczyna się od Humani Generis. To jest pierwsza taka ironia. A drugie jest to, że właśnie pojawił się ten dokument w latach 50. i 60., czyli w podobnych ramach czasowych, co było napisane Humani Generis i Divino Afflante Spiritu, czyli dwie encykliki, które niejako otwierają furtkę tej metodzie historyczno-krytycznej na podważanie tej prawdy historycznej o stworzeniu człowieka. I nawet w Humani Generis właśnie dozwala się na badanie, czy to ciało mogło być no, ciałem jakoś uformowanym przez ewolucję, prawda, z materii organicznej. I to zostaje deklarowane w encyklikach, otwiera się furtkę dla teologów, a potem wypływa ten dokument, który nie tylko no, ma równy autorytet, który by no, powstrzymał jakoś dyskurs teologów, tylko jest dogmatem ex cathedra ogłoszonym. Więc to jest szokujące. Mnie to niezwykle zaskoczyło, że coś takiego właśnie istnieje i że jest nieznane.
Także mam wielką nadzieję, że to będzie najpotężniejszy argument w moich przyszłych dyskusjach na temat historycznej natury ksiąg Starego Testamentu i znaczy, no, teraz nie mogę mówić po prostu historycznej natury, tylko że faktycznie, historycznie, realnie, fizycznie się wydarzyły te rzeczy, bo już ci stosujący metodę historyczno-krytyczną już sobie uzurpują, co to znaczy historyczne, to też będzie osobny odcinek. Natomiast w tych dyskusjach właśnie powołuje się na ojców Kościoła, to nie wystarczy, powołuje się na anielskiego doktora, to nie wystarczy, bo nauka przedawniona. No to może posłuchają się, jeśli powołuje się na najwyższym autorytet znany Kościołowi, wypowiedź papieża ex cathedra, i może wtedy to trafi do tych ludzi, którzy dalej negują ten dogmat o stworzeniu bezpośrednio z gliny. Także mam wielką nadzieję, że to się rozpowszechni. Państwa też zachęcam do dzielenia się tym, do tweetowania o tym i tak dalej. I tak jak mówiłem, zamieszczę to w opisie, ten cały tekst, również tym przetłumaczonym. No, więc to by było na tyle. Niedługo, mimo wszystko, nagram ten, już mój planowany odcinek o tekstach ojców Kościoła na temat pochodzenia ciała człowieka, w którym są też argumenty teologiczne, dlaczego to jest konieczna prawda teologiczna związana z poprawną interpretacją pisma, jakie typologie są w piśmie bazujące na tym, że człowiek był faktycznie stworzony z gleby. I to będzie bardzo ciekawe i tak, ale to nie będzie przesądzający argument, pokazanie nawet konsensusu ojców, bo ludzie się kłócą o to, mówią, że jest konsensus, ale kłócą się o to, czy to jest konsensus dotyczący przedmiotu wiary. Jak tutaj widzimy, jest to przedmiotem wiary. Także w tym kontekście będzie bardzo pożyteczne dla nas pokazać ciągłość tradycji od najwcześniejszych do ojców Kościoła do początku, nawet do aktów magisterialnych na początku XX wieku, dotyczących właśnie tej kwestii i jak tradycja Kościoła jest niezmienna w tej kwestii i jak potężnie się to definiuje, prawda, w bardzo mocnych słowach. No, więc dziękuję w takim razie za oglądanie, to by było na tyle i wkrótce zabieram się za resztę tych odcinków. No, dziękuję i dobrego wieczoru. Z Bogiem.